Poprzedni konkurs wygrywa, a dzisiaj macie do wygrania tego skina. Zasady konkursowe to łapeczka w górę pod filmem, komentarzyk, no i użycie kodu XTONY. Pozdro 600 i zapraszam na film. Jeżeli wygrałeś już konkurs, to odbierz sobie skina u mnie, napisz do mnie wiadomość na e-mail, temat konkurs i tutaj masz wiadomość, jak to powinno wyglądać.
To jest wszystko system. Wiesz, to tu można pierdolić kacapowy cały dzień, ale to trzeba przeżyć. To trzeba naprawdę przeżyć. Nikt mi nie powie, a są ludzie. Są ludzie.
Siemano mordeczki, witam serdecznie, Tony z tej strony, Elo Elo 320. Widzowie, lecimy dzisiaj z challenge'em, 17 zł mamy i spróbujemy z tego zrobić koskę. Jesteśmy na nowej stronie CSGO Skins, więc od razu możecie sobie skorzystać z mojego kodu promocyjnego. Jeżeli wpiszecie sobie kod XTONY, dostaniecie za darmo 2 zł i 10 groszy na start i dodatkowo macie 10% doładowania bonusu więcej z moim kodem. Możecie też zobaczyć sobie link w opisie, jak wam się nie chce wpisywać, no i elegancko aktywujecie sobie kodzik, byczku. Musicie też aktywować kodzik, jeżeli chcecie wygrać skinka pod tym filmem. Dobra, widzowie, myślę, że lecimy. Lecimy na grubo, jesteśmy na nowej stronie. Troszkę mi tutaj już nagrywałem dosłownie chwilę temu, ale troszeczkę mi nie wyszło, bo tutaj były problemy techniczne, także mam nadzieję, że już teraz wszystko się ładnie nagrywa. No i już otworzyłem Daily Case'a, nie? No niestety, to już będziemy straceni. Mamy tutaj Daily Case'a za friczko na stronie i są naprawdę fajne rzeczy, nawet można kostka trafić, także jest kurczę grubo. Ale ja już otworzyłem, mogę wam powiedzieć, że Safari Mesh trafiłem, no akurat, ale to... Ej, kotku zafajdany, wydaje mi się, że musisz odwiedzić stronę darmowe skin csgo.pl. Tak potężna strona jest tylko dla ciebie. Wykorzystaj wszystkie kody i zgarnij skiny za darmo. Nie zapomnij wbić też na grupę Trójca Królewska CSGO, Trzech Króli YouTube'a. Let's go to the moon. Fajne konkursiki tutaj znajdziesz i będziemy napierdzielać w CSK. Mniejsza. Zobaczymy sobie te dwie skrzynki, które możemy otworzyć. Zaczniemy sobie z tym po prostu lecieć koksem. Love Case złoty 26, dwóch skrzynek chyba się nie da otworzyć, więc albo tą, albo tą możecie sobie otworzyć za fryczko, więc spoko opcja. Otworzymy tą i tą, zobaczymy jak leci. Złoty 26, no. I tutaj musimy rozkminić, jak zrobić kurczę elegancki tutaj proficik. Proficik na stronie by się przydał. Mamy też punkty. Złoty 30. No jest proficik, elegancko, jest proficik. Dobra, przechodzimy na CSGO Skinsa i lecimy sobie W indirect case, gościu, indirect case. Także lecimy, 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 nie śpimy. Co my tutaj mamy? Ciekawe dosyć skinki, ale nie będziemy się tutaj mocno nad tym zastanawiać, tylko pociśniemy sobie temacik ostro. Heavy Metal SSG 553 za 59 centów, tutaj słabiutko. Otworzę jeszcze, jakbyście wy chcieli sobie wpisać kodzik mój pyk, pyk, pyk i chcieli otworzyć sobie skrzyneczkę za darmo. No to zobacz, stary, co byśmy tu jeszcze taki na przykład drugi widz trafił. Czy to będzie coś lepszego? Zaraz się okaże. Złoto 81, także tutaj już dużo lepiej. Jak za darmożkę, całkiem spoko opcja. Proficiki, 16 zeta mamy równe, mamy też punkty eventowe, ale na razie nie będziemy się wspomagać punktami eventowymi. Pociśniemy po prostu sobie te tutaj skrzyneczki. Za 4,20 jeszcze mamy tutaj skrzynkę, to jest dużo fajnych skrzynek. Za 4,20 mamy skrzynkę eventową, myślę, że pociśniemy sobie skrzynkę eventową. Let's go to the moon. Ajajajajaj. Tragedia, tragedia, stary. To jest słabe na pewno. Oj, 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 ale przynajmniej punkty eventowe. Ale 12 zł tu nie ma nic ciekawego. Musimy pocisnąć case battle'a. Musimy pocisnąć case battle'a. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Tutaj nie możemy dołączyć. Tutaj jest na jedną tanią skrzyneczkę. Coś tutaj tworzą ludzie. Oj, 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 70. Wowka tutaj stworzył. Złoty 23 za 130. Nie, no musimy sobie tutaj poradzić sami. Stworzymy sobie bitwę po prostu sami. O, za 7,35. Mogę tutaj wbić, stary. Za 7,35. Ty, mamy bitewkę, ale szybko wjechały tutaj ziomale. Zobaczymy, kto ją zgarnie, czy będzie elegancko. Chyba zaczynamy naprawdę dobrze. 3,50 na start w pierwszej skrzynce i w drugiej skrzynce chyba będzie tragedia. No, tutaj niestety wygra, ale 25 zeta to była super wygrana. Szkoda, że nam się nie udało. Szkoda, szkoda, szkoda. Będziemy próbować aż do skutku. Także case battle wjeżdżamy dalej. I tutaj patrzymy, co my tu mamy jeszcze. Za 5 zł możemy gdzieś wbić do bitewki. Tutaj, kurczę, na jedną skrzynkę. No ciężko, dobra, stworzymy sobie bitwę, nie? Zobaczmy, jak to wygląda. Bardzo ładnie, mi się podoba. Dobra, spróbujemy. Czyli co, za 4,20, myślę, że taka skrzynka za 4,20 robi wrażenie. Chyba że ewentualnie coś takiego. Coś takiego byśmy wykminili. Czy my możemy takie coś wykminić? 5,46, kurna nie bardzo. Kurna nie bardzo, a jakbyśmy coś takiego zrobili? 6,30, 5,46 też, to się nie bardzo licuje. To się nie bardzo licuje, bo to jest to samo. To wolimy więcej skrzynek. 4,20, chyba że zrobimy coś takiego. Raz, dwa, trzy. 3,75, 5,04. Mamy 4 skrzyneczki. Dobra, lecimy. 4 skrzyneczki, pyk, pyk, pyk. Pociśniemy sobie na 3 osoby i próbujemy taką tutaj biteweczkę zrobić. 4 skrzyneczki, już tutaj wjechał do nas ziomal. The Good, gościu, The Good.
Dobra, lecymy, lecymy. Zobaczymy, czy się uda. Zaczynamy solidnie, chociaż tutaj lepiej, lepiej, ziomal trafił. Dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie szło. No, za 2 złote gloczka, ładnie. Elegancio. Walencja za złotóweczkę. No, ciśniemy na razie tutaj chłopów. Chyba wygramy to. Kurde, kurde, dlaczego? Dlaczego? No nie mamy kasy, ale mamy jeszcze te punkty eventowe. Więc wejdźmy w te punkty eventowe i żeby troszeczkę jeszcze tutaj dymów zrobić, to może pozwólmy sobie na 3 użycia tych po prostu tutaj punktów eventowych. Ustrzel skina, stary. Handlarz bronią. Ustrzel skina. Dobra, to wykorzystamy sobie 1000 punktów. 1000 punktów sobie wykorzystamy. 1000 punkcików sobie wykorzystamy. I polecimy w to. Czyli tak, setka, no to ustawmy sobie może tak 300. O Boziu, tragedia. To jeszcze dwa razy sobie otworzymy po prostu ten. Weźmiemy sobie, bo mi się zielony podoba. Co? Oh my gosh, aha, tutaj się tak strzela ten. Skinka. Dobra, jeszcze raz zielony. God damn it! Nie, no to z tym nic nie zrobimy. Jeszcze raz próbujemy, widzowie. 59 groszy. Jeszcze raz. Co jest? My gosh. Ale jaja. Dobra. Wchodzimy sobie, sprzedajemy to wszystko. Nie patrzcie na tą kosę i na tego tutaj skinka. Spróbujemy jeszcze po prostu raz się połasić. Może uda nam się ten challenge wykonać. Lecymy. Mamy 2,50. No i co? Bitwa, nie? Nie ma co tutaj gadać. Bitewka wjeżdża na rejon. Za 2,50. Za 2,10. No i tyle. Jedną skrzynkę możemy na 4 osoby. Pyk, pyk, pyk. Próbujemy ich rozwalić. Jak się nie uda, to będziemy próbować w kolejnym odcinku. Jakoś inaczej to lepiej zaplanujemy. Obczaję sobie tę stronę i będzie pykobelo, manyfyk. Widzu kochaniutki. Widzu kochaniutki. Szefie ty malutki. No, korzystajcie z kodu xtony na stronie Elegancio. I będzie git. Będą też live'y. Także będzie się działo, będzie się działo. Widzu, długa tutaj zabawa z CSGO Skins przed nami. Dobra, nie ma nikogo, dodamy boty, zobaczymy, jak te boty sobie pocisną. O, The Good dołączył. Próbujemy. I samu bot, The Good, Emily. Jak to tam będzie wyglądać? Kurde, no widzisz, i samo wygrał. I samo wygrał. Szkoda. 3,36. No nie udało się dzisiaj. Także co, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdro 600 i na razie cześć pompka. Elo.